Utrata masy mięśniowej to jest bardzo istotny temat, który właśnie chciałem tutaj z Wami porusza, poruszyć przy rozmowie na temat Ozempiku, czy też innych pochodnych leków od semaglutydu, bo tutaj opierałem się na opinii wybitnego, w ogóle ciekawa nazwa, biologa mięśni. Jest, jest taki tytuł, biolog mięśni, czyli ktoś, kto specjalizuje się w rozroście tkanki mięśniowej w ogóle i w tym, jak mięśnie funkcjonują. Więc tutaj mówimy sobie o doktorze Anurag, Anuragu Singh, który studiuje właśnie utratę masy mięśniowej z wiekiem i generalnie długowieczność ludzi, czyli co zrobić, żeby ludzie żyli jeszcze dłużej. I on zwrócił uwagę, że po trzeciej, czwartej dekadzie naszego życia tracimy około jeden procent masy mięśniowej, ogólnej masy mięśniowej w ciągu roku. Czyli ten jeden, około jeden procent masy mięśniowej spada nam, spada nam na rok. Jednak podczas badań nad Ozempikiem w przypadku utraty piętnastu procent masy ciała w, w skali tego roku, dziesięć procent tylko, znaczy tylko i aż dziesięć procent to był tłuszcz, jednak pięć procent to był mięsień. I mówiąc prostym językiem, to znaczy tyle, to znaczy to, że ludzie w ciągu roku tracili tyle mięśnia, ile powinni przez dziesięć lat.